Cześć, tu Krzysiek z Kodilli, a dziś pogadamy o tym, skąd brać wiedzę o kodowaniu. Zapraszam. Dobra, przekonali cię. Kodowanie jest niezbędne do życia. Albo może być twoją nową ścieżką kariery, albo pozwoli ci na dogadywanie się z twoim działem IT. Tak czy inaczej chcesz zacząć naukę. Warto się zastanowić, jakie masz dostępne ścieżki i źródła. Mały disclaimer na początek. Niezależnie od tego, jaki język wybierzecie, wszystkie zasady i wszystkie źródła tutaj wymienione w tym filmie mają zastosowanie. Natomiast jeżeli się zastanawiacie nad wyborem języka, to na tym kanale również jest film o tym i zostawiam tu do niego kartę. A wspominam o tym dlatego, że uważam, że najpierw warto zdecydować, czego będziecie się uczyć, a potem szukać źródeł na ten temat. Dlatego właśnie najpierw wybierzcie język. No dobra, przejdźmy już do tematu. Podzieliłem ten film na 5 najważniejszych źródeł, z których można czerpać wiedzę.
Mamy tu studia, bootcampy, darmowe materiały, kursy wideo i książki.
W żadnym stopniu to oczywiście nie jest pełna lista, ale pokrywa jakieś 90% przypadków, jeżeli chodzi o początkujących programistów. Przelecę ją po kolei, wskazując w każdym punkcie jego mocne i słabe strony. Studia. Zdecydowanie najbardziej kompleksowe rozwiązanie w tej liście. Będąc na studiach przez te parę lat, po pierwsze nie tylko zetkniesz się z bardzo różnymi technologiami, niektórymi pewnie dość przestarzałymi, ale też z takimi, które mają zastosowanie w dzisiejszym świecie. A poza tym poznasz ludzi, z którymi będziesz się przebijać przez te wszystkie ćwiczenia, laboratoria, wykłady i dzięki temu prawdopodobnie będziesz z nimi pracował w przyszłości. Studia nadal zapewniają najszerszy obraz tego, jak wygląda branża IT. Niestety mają ten minus, że trwają bardzo, <laughs> bardzo długo. Oprócz tego bardzo często też zdarza się tak, że tematy, które są przerabiane na niektórych kierunkach, nie mają nic wspólnego z rzeczywistością, no i też wykorzystują dość przestarzałą technologię. Bootcampy. Bootcampy powstały w odpowiedzi na zapotrzebowanie pracodawców z branży IT. Są to zazwyczaj bardzo intensywne kursy trwające od paru miesięcy do roku. W wielkim skrócie starają się wyciągnąć ze studiów tylko tą praktyczną wiedzę i przygotować swoich kursantów do tego, żeby wpasowali się w potrzeby rynku. Bootcampy są też często bardzo, bardzo intensywne i wymagają dużo samozaparcia i samodyscypliny w dążeniu do celu. Część oferuje przejście takiego szkolenia w całości przez internet, co pozwala na łączenie tego z pracą czy z opieką nad dzieckiem. Minusem bootcampów jest to, że tak jak wspomniałem, są bardzo intensywne, więc wymagają dużo pracy w krótkim czasie. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o samych bootcampach, to zrobiliśmy film na ten temat i możesz go znaleźć tutaj lub możesz wpaść na naszą stronę i zobaczyć, jak wyglądają bootcampy, które my oferujemy. Darmowe materiały w sieci. Hej, mamy XXI wiek. Jeżeli jakiś problem nie ma tutoriala na YouTubie, to prawdopodobnie ten problem nie istnieje. Dokładnie tak samo jest z programowaniem. Materiałów jest więcej, niż jesteś w stanie <laughs> przerobić, na pewno. I pomimo, że się różnią jakością, to każdy jest w stanie znaleźć prawdopodobnie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o najpopularniejsze języki czy frameworki, to prawdopodobnie będziesz mógł wybierać darmowe tutoriale garściami. Zdecydowaną zaletą tej formy nauki jest jej dostępność. Potrzebujesz tylko podłączenia do internetu i 3 wiaderek czasu. Problem jedynie w tym, że materiały różnią się od siebie jakością i często nie są usystematyzowane, więc łatwo utonąć w skakaniu z tematu na temat. Nie ma też żadnej opcji na feedback albo jakikolwiek code review, jeżeli uda Ci się już coś napisać na podstawie tych materiałów. Tak czy inaczej zostawiamy linki na dole do darmowych materiałów, które polecamy na sam początek. To dobry sposób, żeby spróbować czegoś, a potem zdecydować się na studia lub bootcamp. Kursy wideo to bardzo popularna opcja. Takie kursy zazwyczaj kosztują grosze, bo na Udemy to promocja minus 93% to chyba jest przez większą część roku i stanowią dobrą alternatywę dla darmowych materiałów w sieci, dlatego że są bardziej usystematyzowane i jest większa kontrola nad ich jakością. Zazwyczaj kursy na tych portalach opierają się na serii filmów, w których nauczyciel prowadzi cię za rękę przez nieznany temat. Minusem tego rozwiązania jest powierzchowność. Jeżeli sam się nie zmotywujesz do tego, żeby pisać cały czas kod razem z nauczycielem, to łatwo jest wpaść w oglądanie jednego kursu za drugim i faktycznie nie wynoszenie żadnej konkretnej wartości z nich. Prawda jest taka, że często nawet po obejrzeniu 30-godzinnego kursu o Javie jesteś w stanie zapamiętać procent może z niego, jeżeli nie robiłeś niczego praktycznie. No i właśnie tu się wszystko rozbija. Brakuje w nich praktyki. Programowania nie uczy się w ten sposób, że się ogląda, jak inni programują. Programowania się uczy poprzez programowanie. Podobnie jak w przypadku darmowych materiałów, problemem jest też brak code review, czyli kogoś, kto po prostu sprawdzi, czy dlaczego twój kod działa lub dlaczego nie działa. Jednak jeżeli masz dużo samozaparcia, żeby siedzieć przy tych kursach i faktycznie pisać też kod, to może być to rozwiązanie dla ciebie. Książki. Tak, klasycznie do oporu, ale książki są często dobrym źródłem materiału niezależnie od tematu. Szczególnie na tym wyższym poziomie, gdzie chcesz usystematyzować wiedzę z bardzo wąskiego zakresu. Jeśli chodzi o programowanie, to możemy polecić parę tytułów, które polinkujemy poniżej. Niektóre są darmowe. Książki pozwalają na naukę zawsze i wszędzie i ponieważ przechodzą przez paręnaście osób na etapie projektowania i drukowania, jest większa szansa, że materiały w nich zawarte są lepiej pomyślane i sprawdzone. Minus jest oczywisty. W związku z tym, że książki przechodzą przez ten tryb, o którym przed sekundą wspomniałem, to dane w nich zawarte często szybko się starzeją. Nie ma też żadnego feedbacku, nie ma żadnego code review.
Książki są świetnym uzupełnieniem, natomiast wydaje mi się, że ciężko w dzisiejszych czasach jest znaleźć kogoś, kto w całości nauczył się programowania tylko z książek. Ale może się mylę. Poza tym ostatnim minusem książek jest oczywiście to, że to jest wiedza teoretyczna i ona nie przygotuje cię zazwyczaj do pracy w zawodzie. Niezależnie od tego, jaką formę wybierzesz, pamiętaj, że żeby się nauczyć programować, trzeba programować. Chodzi o to, że najefektywniejszym sposobem nauki jest po prostu chwycenie za klawiaturę i napisanie jakiegoś kodu. A jeżeli zamiast kombinować masz ochotę po prostu podążyć wyznaczoną ścieżką, to wpadnij na naszą stronę i zobacz ofertę bootcampów. To tyle na dziś, a jeżeli macie jakieś pomysły, skąd można się uczyć programowania, to zapraszam do sekcji poniżej, zostawcie jakiś komentarz dla początkujących programistów. Dzięki wielkie i do usłyszenia.